Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na horoskop dnia codziennego. Dziś mamy piątek, 5 marca. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Zaczniemy oczywiście od barana. Jaki będzie 5 marca, piątek, dla wszystkich znaków zodiaku? 5 marca dla barana, byka, bliźniąt, raka, lwa, panny, wagi, skorpiona, strzelca, koziorożca, wodnika i ryb. 5 marca. 5 marca dla wszystkich znaków zodiaku. Aura dnia. 5 marca. Zaczynamy od barana oczywiście. A jeżeli chodzi o barana, tutaj w dniu dzisiejszym możecie się spodziewać jakichś dodatkowych pieniędzy, możecie się spodziewać jakichś upominków, a także tutaj karty pokazują, żeby zachować równowagę w dawaniu i braniu. Może w dniu dzisiejszym będziecie musieli do kogoś wyciągnąć rękę. A jeżeli chodzi o byki, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym no, będziecie mieli wiele spraw do załatwienia. Możecie mieć poczucie, że w dniu dzisiejszym wiecznie coś Wam wyskakuje, no i musicie się ze wszystkim uporać. Jeżeli chodzi o bliźnięta, a tutaj karty pokazują dzień jako taki zrównoważony, umiarkowany, a dziś też jest dobry dzień po prostu na odpoczynek. Jeżeli chodzi o raki, tutaj karty pokazują, że też może być taka sytuacja, że no niestety będziecie musieli coś odłożyć na później, coś się przeciągnie. Być może nawet wylądujecie w łóżku. Jeżeli chodzi o lwy, tutaj karty mogą wskazywać na przemieszczanie się, na jakieś wyprowadzki, czy też to w obrębie danego miasta, bądź też nawet i do innego miasta. Tutaj też karty mogą wskazywać na jakiś kontakt, na przykład z osobą z daleka. Teraz panny. Tutaj karty pokazują, żebyście w dniu dzisiejszym, że tak powiem, spędzili troszeczkę więcej czasu z samym sobą, a żebyście się zastanowili nad tym wszystkim, co Was otacza, w którą stronę macie dalej pójść. Tutaj też karty mogą informować, że jeżeli macie jakiś problem, musicie się właśnie zwrócić do osoby, która ma duże doświadczenie w danym temacie. Karty też mogą wskazywać, że w dniu dzisiejszym dużą rolę odegra jakiś starszy mężczyzna, bądź też jakaś starsza osoba. Teraz wagi. Wagi, jeżeli chodzi o Was, tutaj karty pokazują, że W dniu dzisiejszym możecie dowiedzieć się o jakiejś plotce, możecie Wy wyciągać informacje na temat na przykład danej osoby, jakiegoś wydarzenia. W każdym razie będziecie zaciągać informacji, jeżeli chodzi o skorpiony. Tutaj karty pokazują, że możecie mieć kontakt z jakimiś osobami, które mają coś wspólnego z bankowością. Jest to też dobry dzień na wszelkiego rodzaju rozmowy kwalifikacyjne. Karty też pokazują, że w dniu dzisiejszym na przykład możecie wydać troszeczkę więcej pieniędzy na coś cennego. Tak więc w dniu dzisiejszym też są dobre wszelkiego rodzaju inwestycje. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, macie szansę poznać jakąś interesującą, konkretną kobietę, kobietę z tak zwaną głową na karku, kobietę też, która przede wszystkim zna swoją wartość. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym możecie się spodziewać jakiejś ważnej wiadomości. Czy też to właśnie będzie wiadomość jakąś drogą zdalną, bądź też dostaniecie jakiś list, jakiś ważny dokument. To też jest dobry czas właśnie na podpisywanie jakichś ważnych dokumentów, jeżeli chodzi o koziorożce. A tutaj karty ogólnie pokazują, że będzie bardzo sympatyczny dzień pod względem emocjonalnym, a też na przykład w dniu dzisiejszym możecie się zakochać lub też po prostu poczuć tak zwane motylki w brzuchu. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym też zostaniecie w pewien sposób dowartościowani. Możliwe, że dostaniecie jakiś cenny prezent, bądź też to Wy zainwestujecie w coś, co sprawi Wam po prostu przyjemność. Jeżeli chodzi o ryby, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym więcej czasu spędzicie na pewnego rodzaju wyjazdach, na przemieszczaniu się. Możliwy jest też jakiś płomienny romans bądź też flirt. To tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Cudownego dnia życzę i zapraszam na jutro, na sobotę. Pa, pa!